Siemano, siemano. Kolejnego dnia w sobotę rano. Dzisiaj dzień walki trwa, pomimo że sobota, bo terminy nas tak gonią przez opóźnione dostawy części. Silnik w MTZ tata złożył, głowica jest po sprawdzeniu, wymieniona uszczelka, nowe końcówki wtryskiwaczy, ustawione zawory, zregenerowana pompa, bo zamiast głowicy się okazało, że uszkodzona była pompa wtryskowa, ale przy okazji był rozebrany, sprawdzony. W tej chwili tata tutaj się przygotowywuje, żeby zrobić rozpołowienie, tak? O. Leży sobie, odpoczywa pod ciągnikiem. Trzeba oleju nie zalewać, to by nie kapał. Cieknie prawdopodobnie. O, laga jest pęknięta. Trzeba zespawać.
O, to trzeba pospawać.
Albo wyrzucić, albo pospawać. Że tata będzie tutaj przystępował, żeby go rozsunąć, bo cieknie olej. Nie wiadomo, czy ze skrzyni, czy z silnika, ze sprzęgła tutaj. Ale mniejsza z czego. Ważne, że cieknie. Cieszymy się, że się popsuła. A ja idę w ten bałagan. Trochę tu ogarnąłem, jak wyjechałem TZ, bo się zrobił taki galimatias przez te 7 robót na raz, że głowa mała. Ja dzisiaj, wczoraj do późna walczyłem, założyłem tą część, nie wiem, czy nagrywałem przekładkę z pompami. Wczoraj wszystko zrobiłem, co trzeba, resztę spółowiłem. Spółowiłem tutaj całość. Tu wszystkie wałki, freziki, wszystko jest wyczyszczone, wymyte. Tam jest wszystko ładnie, pięknie poskręcane na klej. W tej chwili właśnie napęd pomp, który był rozkręcony, aż kleju pociekło, bo na klej go na grubo wkręciłem. Mam nadzieję, że będzie trzymał, dokręcone jest. Aż śruba trzeszczała. Całość tutaj nitrem wyczyściliśmy wszystko. I teraz co? Przystępuję do wkładania wałków od Power Shiftu. Zakręcić tą obudowę. Wtedy rureczki, drobnice. Dokręcić tłumik drgań, żeby go dzisiaj spółowić. A jak go spółowię, to wtedy chciałbym dzisiaj do późna posiedzieć, aż zrobię osprzęt, żeby go stąd wyjechać, bo następny ciągnik musi tutaj wjechać na wczoraj, bo już był odkładany 2 tygodnie przez te opóźnienia i też już czeka na placu, także jedziemy z tą robotą. Nim ja się wziąłem ze skrzynię w kejsie. Dobrze, to ty już Białorusa rozpołowiłeś. To jest szybka akcja.
Tak. No zaraz rozwalam.
Jednego dnia zrobił remont silnika, drugiego rozpołowił, wymienił. Ale sprzęgło, powiem wam, gdzie okazał rodzynek. Uszczelka była fabryczna. Tarcza sprzęgłowa jest w czerwonym kolorze, jest jeszcze fabryczna, jest gruba, nienaruszona. A olej ciekł standardowo z wałka. Wałek już uszczelniony. Cześć, Kitku.
Wałek uszczelniony, teraz trochę tutaj jest obczyszczone, nie ma co myć, bo to i tak będzie brudne, bo to tylko Białorus. I zaraz spławiamy.
On musi być uszafowany.
Jeszcze dzisiaj go zsuwamy zaraz, co od razu?
Tak.
I co? I zostało tylko nówki opony.
No jeszcze ten uszczelnił.
Jeszcze niewyważone koła.
Zwojnicę.
I zwolnica jest do zrobienia, bo cieknie simmering do wymiany.
Wyważyć zwojnicę zostało. Gdzie? Deszcz umył, to jeszcze sucho.
Tak, ale także tata składa tu, ja idę do case'a. Ja tutaj trochę podciągnąłem roboty. Wałki od power shiftu wrzucone, wydystansowane, zakręcone obudowy, zakręcone wszystkie rurki, rureczki, duperelki. Wszystko na klej, każda jedna śrubka. Teraz zakręciłem już koła od jazdy tam w środku na klej, założyłem dekiel, akumulator hydrauliczny, zarzuciłem pompę po przeczyszczeniu, przepłukaniu. I teraz póki założyłem rurki, jeszcze wrzuciłem od razu, bo bym zapomniał, kulki, sprężynki, zatrzaski do biegów tutaj, dwa są. I teraz wszystkie rurki, rureczki, dupereleczki, najgorsza, najbardziej monotonna robota. Wszystkie rurki przepłukać, przemyć. Myję to składam, myję, składam i tak cały dzień zleciał, a tak w sumie to nie widać efektów, ale kupa roboty, także jedziemy. Działamy. Poniedziałek rano. Czekaj, tu mam pod halogen, to nie widzę, przejdę na drugą stronę. Albo obiektyw brudny. Czekaj, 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 czekaj. I tak to wygląda. Teraz sobie tutaj światełko zapaliłem. Rano ciągnik został zsunięty, skręcony, wszystkie śruby na klej. Wszystkie rurki, rureczki walczyłem, instalację rozkładałem. Teraz doszedłem do punktu 0, czyli do złożenia bloku zaworowego. Cały blok rozebrałem, wymyłem, wydmuchałem, wymieniłem o-ringi. Wszystkie, tak, czteropiętrowe, wszystkie cewki, wszystkie czujniki.
Czteropiętrowy.
Teraz idzie uszczelka, tu bez żadnych klejów, oryginalna uszczelka, dlatego jest pod to, żeby było git. Blok przykręcam, tu jest wszystko odtłuszczone, obdmuchane. Oryginalna CHN, ta jest akurat chyba z Anglii.
Nie wiem, nie patrzyłem.
United Kingdom, ta, z Wielkiej Brytanii. Anglia. Zgadza się? Zgadza się, numer był ten.
A musi się zgadzać.
Raz, dwa, trzy, cztery półbiegi, śruba, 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 śruba. I tu jest ten przelew, dobra.
Cztery piętra i winda.
Także składam, zakręcam wtedy duperelki, zakręcam filtr nowy.
I na.
A, dekiel, żebym zanim zacznę lać od spodu przykręcił skrzyni, zanim zacznę olej wlewać.
No właśnie.
I co? I zaraz przejdę, pokażę, co w Białorusie piszczy. Tylko sobie to skręcę. Dobra, Rusek był rozpołowiony, jak widzieliście. Już jest społowiony, skręcony, wszystko tata mówi, porobił. Teraz jedynie trzeba będzie go opłukać jeszcze raz, bo naciekło oleju z węży.
Tu kabina od Case'a dzisiaj trafi z powrotem na Case'a. Tam stoi Masej, który już był umówiony dawno, tak jak mówiłem, przekładam go, przekładam później, później, później. I tu mam silnik do remontu, który był umówiony też już dobre pół roku temu. A cały czas jestem do tyłu z robotą i przekładam, no ale to jest silnik z kombajnu z TX-a, New Hollanda 68, czy tam 66? I trzeba to też w końcu zrobić, bo już chłopaki chcą się do żniw zaraz szykować. Także muszę, nie wiem jakim cudem jak, ale muszę szybko to ogarnąć się z robotą, a jak na razie to nie przyspiesza, tylko się wszystko przeciąga z tymi częściami, z tym wszystkim, no ale cóż, trzeba sobie radzić jakoś. Także idę case'em walczyć. Tutaj trochę podciągnąłem robotę przez parę ostatnich minut. Założony jest cały blok zaworowy, cały blok był wyczyszczony, wszystkie iglice, zaworki, wszystkie czujniki, wszystko jest wydmuchane, wyczyszczone, zakręcony już jest nowy filtr oleju, zakręcone łapy, zakręcony rozrusznik, zakręcone wszystkie rurki, rureczki, spięta instalacja elektryczna. To i tak wygląda na chaos, ale teraz to już jest luksus względem tego, co było. Tu jest jedna kość, ta idzie z tyłu kabiny, ta idzie gdzieś tu w połowie. Tamte już kości idą z przodu, na razie tak o tyle. W ciągu 2 godzin ma być kolega ładowarką teleskopową i zarzucimy kabinę jeszcze dzisiaj. Także ja tu idę szybciutko po bandzie, skręcam, składam, żeby to przygotować i wyciągnąć na sztywnym holu, może nawet Białorusem, czymkolwiek, żeby to było przygotowane pod założenie kabiny. Także tu mi się olej rozlał, jakieś szmaty położyłem, to przy okazji założę wał napędowy, osłonę i co jeszcze? I tam skrzynkę na baterię, takie duperelki. Działamy. Mamy to. Późne popołudnie. O kurna, kamera w oleju. Nie wiem jaka godzina, ale ja jestem czarny, ta ręka jak smoła. Był kolega ładowarką teleskopową. Zarzuciliśmy przez pasy kabinkę. Cyk fuch. Teraz tutaj walczę, już podłączyłem jeden wąż, tu instalację, nie instalację, kombinacje wszelkie. Tu już pospinałem wszystkie cięgła, cięgiełka. Zostało mi dokręcić dwa przewody. Przepraszam. Tu jeszcze przewody hamulcowe jutro dokręcić. Tu już pozakładałem wszystkie linki od sprzęgieł, nie linki, duperele. Tutaj wszystkie cięgła, cięgiełka, także jutro dzwonię do klienta, czy ja mam kupować olej, czy on dostarczy, co tam sobie życzy i będziemy, mam nadzieję, uruchamiać. Oby tylko jeździł. To już bliżej będzie końca jak dalej, także fajnie by było.
Na warsztacie, jako że case wyjechał, tata schował się do cienia dzisiaj z Białorusem, bo ci tak grzało słońce, że dopóki ja byłem w cieniu, to mi pomagał. Teraz wyjechałem case'em, zakładałem kabinę, no to niestety musiałem. Tu mam kosiarkę sąsiadowi i muszę zrobić przysługę, pospawać, zaraz to zrobię na fajrant. Tata poskładał na gotowo, spułowił, poskręcał wszystko. Już ładnie odpala, jeździ. Teraz ładnie odpala też, pompa zrobiona, głowica, wszystko przejrzane. Shimmeringi na spłowieniu wymienione. Zapalił, dzisiaj pojeździł, ta zwolnica klient zgłosił, że cieknie. Także tu zaczął rozbierać, spuścił oleje, jutro jedziemy po uszczelnienia, o-ringi wszelkie. I co jeszcze będzie? I olej się do miski zlatuje na noc. Bo tu wszędzie tata pouszczelniał, zmienił simmeringi, superele, tamto, sramto, a po odpaleniu i rozgrzaniu dalej płynie i się okazało, że to płynie spod tej miski, bo tu są takie gumowe, bananowe uszczelki na misce i to z niej cieknie, także ta uszczelka leci do wymiany. Tu mi zostało sprzątnąć po kejsie, a to jutro wszystkie blachy i duperele. Tu silnik od busa, czekajcie, włączę światełko. Silnik od busa jest umyty, wyczyszczony. Jedyne co jeszcze muszę zrobić, to zdjąć miskę, bo spod tej miski ona jest sklejona na dirko, czy na coś innego. Też ją skleję na dirko lub czerwony, nawet czarny silikon i będzie suche, tylko trzeba to odtłuścić. A ta miska była przyklejona chyba na tłuste, bo ciurkiem spod niej leciało. No i tutaj mam już uszczelkę pod głowicę, uszczelkę pod kolektor wydechowy, pod wszystkie kolektory ssące, gumki, srumki. Nie wiem, ich tu idzie 2, 4, 6, 8. A ich nie idzie 4 tylko? Muszę zobaczyć głowicę, przynieść. Ile ich idzie. I nowe wszystkie szpilki do głowicy. Ślizgi, łańcuch, wszystko zostaje, bo to było niedawno zmieniane. To ma niecałe 10 tysięcy nalotu, także jeszcze jedynie turbina. Ale ja sobie dzisiaj może później zacznę. Teraz już jest około 20. Teraz zamykam przy case'ie wszystko. Jutro rano startujemy, skoro świt, póki chłodniej. A w dzień jak będzie upał, się najwyżej schowam i sobie będę tutaj składał wtedy busa, także tak to wygląda. Idę. Teraz trzeba będzie też się wziąć za tą 902, bo tutaj niby nie ma dużo do zrobienia, ale jak wyjedzie Białorus, być może ją wstawię. Albo na podwórku na szybko zdejmę z niej kabinę, zdejmę blachy, zawiozę do piaskowania, do lakiernika, żeby robił już mi wszystkie blachy. Ja w tym czasie ją rozsunę, uruchomię żółwia I jak uruchomię żółwia, to pomaluję kadłub, zrzucę do kupy, przyjdą blachy. No i tu jak jutro złożę case'a, to się zwolni miejsce, bo tu leży cały stos części od case'a. Plus te części z 80 na palecie muszę gdzieś wywieźć wózkiem, żeby tu było miejsce. Bo tu się znowu zrobił straszny bałagan, także muszę to ogarnąć. Jeśli chodzi o silnik Iveco z kombajnu, to na szybkości dzisiaj tu po konsultacji z klientem się dowiedziałem, że prawdopodobnie w zeszłym roku wymieniali pompę wody, bo pompa wody puściła płyn do oleju i zrobiło się masło. Ja na szybkości zdjąłem, ale tu nie tylko poszła, no nie tylko poszedł, tutaj w płynie też jest olej, bo jest tłuste. Także ja stawiam, że mogła też pójść uszczelka pod głowicą. I klient mówi, że zjechał delikatnie z pola, zgasił, spuścił olej, płyn, wodę i teraz na wiosnę nie idzie silnika ruszyć. Próbowałem tu brać klucz 41 na koło wału, 3-metrową rurę i nie idzie obrócić, stoi dęba. Odkręciłem też tu filtr, bo on ma też na szybkości filtr układu chłodzenia, a w filtrze też jest olej. Także ciekawe, czy tutaj też nie jednocześnie, oprócz tego, że pompa, albo przez to, że pompa poszła, było mało płynu, to mógł się przygrzać. No nie wiem, tutaj rozmawialiśmy z klientem, nie chcę tutaj oceniać pochopnie, wiecie jak jest. Na razie on tutaj stoi, ma zlane wszystkie płyny eksploatacyjne, tylko na noc zaraz zasłonię tu wlot do turbiny, bo niestety nie dali mi chłopaki turbiny. Nie wiem, jak go odpalimy, trzeba będzie zaślepić smarowanie, najwyżej odpalić go bez. Co ja tu więcej? No tak to wygląda jako tako. W pierwszej kolejności chyba najpierw, bo oleje są zlane, jak tę pompę oni mi niby zmienili. W pierwszej kolejności tutaj chłopaki mówią, że zaglądali do dekla od rozrządu, jedyne co podnieśli. I że tutaj mówią była rdza. Miałem zobaczyć, bo widzę, że zostawili luźne. Czemu tu rdza się występuje? No faktycznie. Tu mamy ładne, tu mamy ładne. Tu mamy ryżawe, co to? Zetor. Jakiś. Ale to myślę, to nie jest. Ale i olej był zły płynem, bo jest białe mleko. To na pewno. Olej był w płynie i płyn w oleju. Ciekawe, czy to nie bardziej jak poszła pompa i jemu płyn wywaliło do oleju, czy on się nie przygrzał i nie wywaliło gdzieś uszczelki. Bo te tutaj głowice tak jakoś mocno moim zdaniem przegrzane i ten. I to w dwie strony działa.
To takie zardzewiałe, no ale na razie nie będę tego pochopnie tutaj oceniał. Zobaczymy. Odstoi swoje. Jak będzie miejsce na warsztacie, złożę silnik od busa, to go wrzucam. W pierwszej kolejności może zrzucę czapki. Zobaczę, jak wyglądają uszczelki, czy nie są przepalone i jak wyglądają w ogóle gary. Jeżeli gary będą w miarę, to będziemy konsultować się z klientem i decydować, co dalej. Na razie co? Idę, zamykam ten kram, bo jest koło 20 i mam dość na dzisiaj. Kolejny dzień walki. Kejsiak poskładany praktycznie do kupy, zalany od wczoraj olejami, dzisiaj żadnej plamy, wczoraj był przepalony. Ciśnienia zmierzone, wszystko jest w porządku. Dalej nie mamy pierwszego półbiegu jak przedtem. Nie wiem, będziemy teraz szukać, właśnie rozpiąłem wiązki, wszystkie kostki jeszcze raz. Znaczy się teraz jest lepiej, bo są ciśnienia. Teraz przerzuca ładne biegi, wszystko teraz jest cicho, nie stuka w skrzyni. Także tak czy siak remont i tak był nieunikniony, bo tam był kosz uszkodzony, rozpadnięty i te sprawy. No ale teraz się okazało, że dalej jest problem z półbiegiem. Wyjąłem tutaj całe wnętrze, wyciągnąłem, wysypałem kupę syfu. Wyjąłem ten cały moduł od zmiany biegów i powiem wam, że to może być uszkodzone lub główny sterownik. Ja, że mam styczność pierwszy raz z tym, to spróbuję to oddać do jakiegoś elektryka, żeby sprawdził czy coś. Bo widzę, że on jest na śruby, także jest raczej rozbieralny. A tu jest taki jest... W jedną stronę nie, a na drugą jak się przełączy którąś, to jest taki... O. Luz na dźwigni, może to to. Bo jak nieraz się poruszy tym o jedynką, to się pojawia jedynka. Jak nieraz, to od razu wyskakuje błąd, zapala się lampka. Także może ktoś miał taką styczność z tym, podpowie coś, bo ja wszystko mechanicznie zrobiłem, ciśnienia wszystkie są, czujniki ciśnień na skrzyni zmienione, elektrozawory podmienione miejscami, a za każdym razem co bym nie podmienił, to zawsze jest tylko na pierwszym biegu błąd. Także jakby to wygląda na to, jak sterowanie było uszkodzone. On sobie wczoraj pochodził, nagrał się z 20 minut albo dłużej, tak bez kół. No ale nie będę go jeździł, niszczył kosza, jeżeli nie mamy dobrego zapinania biegu i ciągle jakiś problem, także ja wyjmę pewnie sterownik i to i zawiozę komuś do sprawdzenia. Chyba że macie kogoś godnego polecenia, żeby sprawdził, bo nie miałem takich jeszcze przypadków, żeby sterowniki wysyłać. Także on tu czeka, bo teraz będzie jutro czwartek, święto. Także teraz znowu długi weekend, będzie chwila przerwy. I co? Więcej. Masej tu już podjechał przodem pod warsztat. Tata będzie go zaraz po weekendzie też na dzień dobry wstawiał. Będziemy pruć. Zanim ja będę robił jeszcze przy case'ie tam te wyjmował sterowniki, to wjedzie Masej. Maseju na pewno jest do zrobienia co?
Hamulce nożne. Po nocy pedał ucieka w podłogę i nie ma go, albo pompki przepuszczają, albo coś innego. Hamulec ręczny nie istnieje, w ogóle nie hamuje, także na pewno jest do zrobienia, to będą pewnie tarczki. Z tego co wiem, to ten model może się uda bez rozpławiania zmienić tarczki. No i na pewno trzeba, klient tu prosił o uszczelnienie, bo jak się nagrzeje z tych ramion, tu z tych wałków, czy to ma luz, czy będzie trzeba zdjąć podnośnik, tulejować, nie wiem, zobaczymy. Na pewno zgłosił, że trzeba to zrobić, bo tu jest taki przeciek, że jak tu przyjechał no na ciepło, to musiałem postawić kałużę, wannę, bo kałuża była, o tak. Tak to wygląda. Tu stoi mój Ursus pod plandeką. Tam postawiliśmy dzisiaj z Kazikiem silnik, to może zaraz sobie z ciekawości rzucę w nim miskę. Tak to wygląda na ten moment tutaj ten bałagan. A tata, żeby się nie nudzić w popołudnie przedweekendowe, przymierza się do silnika. Także tak.
Żółta sraczka.
I nie mówcie, że był poza kolejką, bo już mówiłem wcześniej na filmie, on był umówiony, o Jezu, w styczniu?
O Jezu, od zeszłego roku.
Dawno, a w styczniu już mieli przywieźć, ale ich przekładałem później, później, później. No trzeba takie międzyczas.
On się umawiał w październiku.
Trzeba w takich międzyczasach wykorzystywać, żeby nie było przestojów. Że mówię, teraz długi weekend, z tym nie ruszę, z tym nie ruszę, bo nie ma części, to chociaż coś rozbierzemy. A że tamto złożone, tamto, to jest chwila takich... Jeszcze tą waltrę za ścianą, ale to tam jeszcze coś przyszło, dalej coś przyszło, coś ma jeszcze przyjść. I też będzie można składać. A na razie stajemy dzisiaj sobie z ciekawości, może zdążymy podnieść czapki, ale to już w następnym odcinku. Ja kończę, montuję film dla Was na długi weekend i trzymajcie się, do następnego i cześć.